Cześć, ja jestem Tomek Sztreker, to jest kanał Koniec Bycia Singlem, a dzisiaj temat trudny. Dzisiaj temat o zazdrości i jak sobie z nią poradzić. Skąd się bierze, jakie są rodzaje zazdrości i co się w nas dzieje, kiedy tę zazdrość czujemy i co wtedy robimy. Zapraszam do oglądania tego dzisiejszego odcinka. Zazdrość jest trudna do okiełznania. Ciężko nam ją sklasyfikować, czy jest ona uczuciem, czy jest ona emocją, czy jest ona pewnym stanem, który w nas jest, czy może dotyka nas, a potem z nas odchodzi. Czy jest dobra, czy jest zła. No w niektórych sytuacjach na pewno moglibyśmy ją określić, jeżeli przyczynia się ona na przykład do rozpadu związku, do tego, że nie jesteśmy w stanie z drugą osobą wytrzymać jako coś złego. Ale jeżeli na przykład zazdrościmy komuś jakiejś sytuacji i robimy wszystko, żeby również osiągnąć pewien nasz status społeczny, to moglibyśmy powiedzieć, że jest to coś, co na nas wpływa pozytywnie. Pytanie jest, jaki to jest rodzaj zazdrości, co się w nas dzieje i jak my ją odbieramy. Drodzy Państwo, dzisiaj oczywiście nie będziemy mówić o tym, na czym polega zazdrość, że na przykład chcemy mieć większy dom, bo nie tego dotyczy ten kanał. Oczywiście będziemy mówić o zazdrości w związkach. Te zazdrości w związkach mogą mieć wiele swoich twarzy, wiele swoich oblicz i chciałem na samym początku kilka z nich omówić, zanim dojdziemy do tego, skąd one się biorą i jak się w nich zachowujemy. Otóż te zazdrości mamy w pewien sposób uszeregowane i sklasyfikowane. Ja wiem, że to pewnie moglibyście poczytać w książkach psychologicznych dużo szersze i dużo lepiej rozwinięte pewne punkty. Natomiast na potrzeby tego naszego dzisiejszego filmiku skomasowałem je i pozwoliłem je sobie omówić w taki sposób dosyć prosty, łatwy do zrozumienia. Pierwszy rodzaj zazdrości, który chciałbym poruszyć, to zazdrość tak zwana relatywna. Jest to jakby obawa o niewierność drugiej osoby. I pojawia się ona stosunkowo często. To znaczy pary, które się z sobą spotykają, zaczynają się obawiać, że druga osoba je może zdradzić. Szczególnie tutaj chodzi o zdradę fizyczną, czyli o to, że niestety, ale zostanie ona pociągnięta czy zainteresowana ciałem, fizycznością innej osoby i skorzysta z tego, czyli będzie po prostu z nią uprawiać seks. Ta zdrada która mogłaby się pojawić, jest właśnie, czy żebyśmy nie pojawiła się, to my się jej obawiamy. Nie chcemy, żeby ona się pojawiła w nas i pojawia się w nas w związku z tym zazdrość. Zazdrość, czyli boimy się o drugą osobę, żeby nie wyrządziła nam czegoś złego. Natomiast ma ona również sporo swoich takich odcieni, bo może być obawa o niewierność zdrowa, że na przykład nie chcemy, żeby ta druga osoba nas zdradziła, w związku z tym jesteśmy trochę o nią zazdrośni, bo ona nam się bardzo podoba i taka, która może popaść niemalże w panikę, że nie pozwalamy tej osobie na normalne funkcjonowanie w swoim życiu. Może być na przykład zazdrość jako drugi rodzaj niepokojąca. Jest to obawa, że coś się stanie drugiej osobie, że boimy się tak bardzo, żeby ta druga osoba nawet wychodziła gdziekolwiek z domu, że coś jej się może wydarzyć. Czy to może się wydarzyć jakaś choroba, czy się może wydarzyć jakaś trudność w postaci wypadku. Czy może się wydarzyć coś, że ta osoba zostanie zraniona, że zostanie pobita, że zostanie skrzywdzona. Zazdrość niepokojąca częściej pojawia się w relacji rodzic-dziecko, ale tak samo w relacji pomiędzy osobami, które są z sobą parą, również się zdarza taki rodzaj zazdrości. Zazdrość zaborcza, jest to nadmierne kontrolowanie. Wynika ona oczywiście też w pewnej części z tego, że obawiamy się, że ta osoba może nas zdradzić, ale może też nam chcieć zrobić coś w ogóle złego, że jak ktoś z Was oglądał na przykład może jakieś seriale amerykańskie, które właśnie pokazują, że w tych relacjach osoby sobie nie ufają. Niby są w związku, ale tak naprawdę tej miłości tam nie ma. I często właśnie pojawia się to w relacji, która to nie jest oparta na miłości, właśnie to kontrolowanie, czyli czy ta osoba przypadkiem nie chce mnie oszukać, może finansowo, czy ta osoba rzeczywiście to, co do mnie mówi, jest zgodne z prawdą, czy ta osoba jest godna zaufania. Taki rodzaj zazdrości dotyka zarówno kobiety, jak i mężczyzn, chociaż częściej zdarza się w wypadku kobiet. Generalnie częściej w ogóle zdarza się zazdrość w wypadku kobiet, chociaż mężczyzn ona dotyka też w sporym stopniu. Natomiast takie kontrolowanie, czyli muszę sprawdzić na przykład jej od razu komórkę, patrzę, czy jak do niej przychodzę, do tej drugiej osoby, czy wszystko w tym jej mieszkaniu jest na takim miejscu, którym być powinno i czy ona przypadkiem nie robi czegoś, nie pojawia się jakaś inna osoba w związku, albo może nie chce mnie oszukać. Może być zazdrość fizycznej obecności, czyli na przykład, że więcej czasu spędzamy z kimś innym niż właśnie z tą naszą drugą połówką. Może to wynikać na przykład z tego, że w związku jedna osoba może mieć chorą babcię. No i z tą babcią przebywa, no bo chce tej babci pomóc, chce coś dla niej zrobić, a ta druga osoba, na przykład w tym wypadku kobieta, która jest zazdrosna, czuje się, że za mało czasu spędzamy z nią, a za dużo na przykład z tą babcią. Może być też sytuacja odwrotna, że na przykład to Mężczyzna jest zazdrosny na przykład o relację z jakąś przyjaciółką swojej żony, czy swojej tej drugiej połówki, swojej dziewczyny. I co wtedy? No i wtedy tak samo pojawia się zazdrość, że na przykład on czuje się, że jest na drugim miejscu i no, nie do końca pasuje mu ta sytuacja. Najczęstsze obawy, które w nas się pojawiają, jest to jakby taka zasada, która bym powiedział, że jest bardzo dużym uogólnieniem i jest bardzo dużą taką generalizacją. Czyli zdarza się ona najczęściej w ten sposób, że kobiety obawiają się zdrady emocjonalnej, czyli na przykład, że mężczyźnie spodoba się jakaś kobieta, albo on się w niej zauroczy, czy nawet zakocha. Mężczyźni najbardziej obawiają się zdrady fizycznej i najbardziej to jest najczęściej bolesne. To nie o to chodzi, że kobieta, która zostanie zdradzona fizycznie, to nie będzie tego przeżywała. Oczywiście, że będzie i będzie przeżywała pewnie w ogromny sposób. Czy tak samo mężczyzna, który dowie się, że jego kobieta się zakochała w innym mężczyźnie. Ale te rodzaje zdrad najbardziej się nich obawiamy i zazdrość pojawia się najczęściej właśnie w tych wypadkach. Co się pojawia w takiej osobie, która jest zazdrosna? Jak moglibyśmy sklasyfikować właśnie zazdrość? Zazdrość związana jest często ze smutkiem, z naszym stanem emocjonalnym, czyli my po prostu czujemy się niemalże odrzuceni przez tę drugą osobę. Czujemy gniew, który w nas może się pojawiać. Możemy czuć też poczucie straty. Jeżeli takie emocje, stany emocjonalne Tobie towarzyszą, to znaczy, że prawdopodobnie możesz mieć w sobie jakieś elementy związane z zazdrością. I wtedy trzeba się zastanowić, bo zazdrość, jeszcze raz powiem, mała, delikatna, kiedy na przykład zależy nam na drugiej osobie, jest jak najbardziej czymś prawidłowym, ale ta zazdrość taka, która jest przegięciem, może powodować duże straty w związku. Co wtedy robimy, kiedy pojawia się zazdrość? Otóż ja je sklasyfikowałem jako kilka takich punktów zawodów, które możecie je sobie wyobrazić. Pierwsza to oczywiście mamy stan detektywa. Detektyw, który szuka dowodów na przykład na zdradę, na to, że ktoś robi coś złego przeciwko nam. No i taka osoba wszędzie zaczyna obserwować tę drugą osobę. Zdarza się tak, że takie osoby nawet zakładają innym jakieś aplikacje w komórkach, gdzie te osoby jeżdżą. Zdarza się tak, że mają podsłuchy. Mówię o takich skrajnych przypadkach. Częściej jest to oczywiście rozmowa z na przykład jej znajomymi, z jakimiś z jej, w wypadku mężczyzny, z tej drugą, w wypadku kobiety, ze znajomymi mężczyzny i dociekanie, czy przypadkiem tam się nie pojawi jakaś nieścisłość w tej rozmowie. I to jest najczęstszy powód, najczęstszy taki sposób działania detektywa, czyli wyszukiwanie problemów, które mogą się pojawić, czy jakichś nieścisłości. Drugi punkt to skarbówka, czyli wszelkiego rodzaju kontrolowanie wszelkich spraw. Jeżeli mam wszystko pod kontrolą, to będę się czuł bezpieczniej. No i wtedy Możemy na przykład mówić ufam, ale kontroluję. W takiej sytuacji taka osoba zaczyna robić wszystko, czyli nakładać takie punkty na tą drugą osobę, żeby ona jej się ze wszystkiego spowiadała. Co robiła, gdzie robiła, jak robiła. Troszkę to jest inny sposób niż bycie detektywem, bo tam to jest robione najczęściej za plecami. Tu jest robione wprost, czyli my chcemy kontrolować tą osobę i ona ma cały czas być przy nas i nam się spowiadać ze wszystkich rzeczy, które robiła. Dziennikarz. Jest to osoba, która zajmuje się całkowitym pytaniem o wszystko, co robi ta osoba. Czyli staramy się nie tylko już tą osobę pytać, tak samo znajomych, tak samo rodzinę, szersze kręgi. Oczywiście to jest trochę takie powiązane z tym byciem detektywem, ale właśnie taki rodzaj i taki sposób działania może być nazwany dziennikarzem, który niestety w znacznym stopniu przyczynia się również do rozpadu związku. Może to być na przykład prokurator, czyli wiecznie oskarżanie tej drugiej osoby, że nie poświęca wystarczająco dużo czasu dla nas, że brakuje nam bycia z tą osobą, że to ona powoduje wiele poziomów do tego, że to my jesteśmy zazdrośni. To nie jest nasza wina, że my jesteśmy zazdrośni, tylko właśnie tej drugiej osoby jest wina, bo to ona doprowadza do takiej sytuacji. I może być też kula u nogi, że wszędzie i zawsze chcemy być z tą drugą osobą. I stajemy się taką kulą u nogi. Może to już nie jest typowo zawód, ale jest to takie bycie bezpośrednio za każdym razem z tą osobą. Czyli stajemy się dla tej osoby taką kulą u nogi, gdzie cały czas z nami jest. Właśnie. Skąd się bierze zazdrość? Skąd się biorą takie stany? Oczywiście niektóre są stanami, można powiedzieć, czy takie kontrolowanie, czy patrzenie na drugiej osoby, działanie uzasadnione, jeżeli rzeczywiście mamy podstawy myśleć ku temu, że ona nas zdradza. I warto czasami to sprawdzić, czy tak jest. Natomiast kiedy mówimy o normalnej relacji, kiedy ta sytuacja, taka zazdrość nie pojawia się w sposób naturalny, czyli pojawia się w sposób taki niemalże chorobliwy, szkodliwy dla naszego związku. Otóż najczęściej, drodzy Państwo, wynika ona z braku wiary w siebie. A dokładnie, mogę powiedzieć to wprost, braku Twojej wiary w Ciebie samego. Może to wynikać z kompleksów, które w sobie masz. Może to wynikać z tego, że masz poczucie, że inni są lepsi od siebie, że ta osoba, z którą jesteś, to częściej się tyczy nawet mężczyzn, w wypadku na przykład, właściwie to się tyczy tak zarówno kobiet, jak i mężczyzn, myślę, że po połowie, że mamy wrażenie, że ta nasza druga połówka spotka na swojej drodze kogoś lepszego od nas i wtedy nas opuści. Nie mamy poczucia tego, że ta osoba jest z powodu pewnego uczucia, które ma w sobie, miłości, którą nas darzy, ale mamy cały czas poczucie, że ona jest z nami z tego powodu, że ma w nas jakiś interes.
To jest dosyć głęboko zakorzenione i często nie jest łatwo wywlec to na zewnątrz, ale jeżeli takie poczucie w nas jest, że może ktoś być na przykład od nas bardziej majętny, to się dzieje częściej w przypadku mężczyzn, albo jakaś kobieta może być ładniejsza ode mnie, to znaczy, że masz poczucie, że ta kobieta jest na przykład tylko z tobą z powodu pieniędzy, albo ten mężczyzna jest tylko i wyłącznie z powodów tego, że masz na przykład piękne piersi. No i co wtedy? No na pewno możecie sobie odpowiedzieć, że wasz związek został oparty o coś, co nigdy w życiu nie jest w stanie dać szczęśliwej relacji. Możesz mieć poczucie, że nie zasługujesz na tę drugą osobę. Takie poczucie powoduje, że my często przez tą naszą zazdrość doprowadzamy do tego, że ta osoba chce z nami się rozstać. I to my naszą zazdrością powodujemy, że rzeczywiście ta osoba już po prostu dosyć ma przebywania w naszym otoczeniu. Może to być również, że wynikać z tego, że czujesz się gorszy od tych wszystkich osób, które spotykasz na swojej drodze. Że może ta osoba na przykład jest wierna tobie, jest wszystko z nią w porządku, ale ty cały czas przez te swoje kompleksy czujesz się gorszy od innych. Mogło to być spowodowane relacjami na przykład w domu, że nigdy tata nie powiedział ci, że jesteś piękną dziewczyną. Albo tobie, drogi kawalerze, że nigdy nie powiedział ci tata, że jesteś wspaniałym mężczyzną. No i tu dochodzimy do czegoś, co jest głęboko w środku, do pewnych spraw, które w dużym stopniu mogą przyczyniać się z naszą przeszłością, z naszymi sprawami, które powinniśmy o nie zadbać, myśląc o relacji, myśląc o tym, kiedy dopiero chcemy wejść w relację, czy jesteśmy wystarczająco dojrzali do tego, żeby móc być dla drugiej osoby oparciem i żeby ta druga osoba była oparciem dla nas, żebyśmy potrafili jej zaufać, bo tylko i wyłącznie zdrowy związek opiera się na zaufaniu. A zazdrość może doprowadzić w bardzo szybkim stopniu do całkowitego rozpadu tej relacji. Serdecznie Wam dziękuję. To jest kanał Koniec Bycia Singlem i wierzę, że to dzisiejsze spotkanie pozwoli Wam trwalej, solidniej, lepiej budować Wasze przyszłe relacje, a dzięki temu Wy będziecie mogli w końcu sobie powiedzieć koniec bycia singlem. Ja nazywam się Tomek, nadajemy z kawiarni Agere Contra z centrum Warszawy, z ulicy Chłodnej 2/18 i dziękuję Wam za wszystkie suby. Do zobaczenia. Bo bonus jeszcze, bo najważniejsze nie powiedziałem, ale to przy okazji test, czy oglądaliście do samego końca. Słuchajcie, co zrobić, jeżeli na przykład jesteś taką osobą zazdrosną lub ta druga osoba jest osobą zazdrosną? No bo przecież to jest najważniejsza część tego filmu. Dlatego jest na sam koniec w formie bonusa, a właściwie w formie najważniejszej części właśnie tego filmu. Drodzy Państwo, po pierwsze, jeżeli w tej pierwszej części zorientowaliście się i zrozumieliście się, odnaleźliście się, że jesteście taką osobą zazdrosną, to jest pierwszy punkt, który pozwoli Wam na wdrożenie pewnych działań naprawczych właśnie w Waszej relacji. Pierwszym z takich elementów jest opanowanie emocji, czyli racjonalizacja i potraktowanie myśli trochę jak przejeżdżający samochód.
Czyli jeżeli na przykład jesteście teraz w domu albo w jakimś innym zupełnie miejscu i myślicie o swojej wspaniałej drugiej połówce, cudownym mężczyźnie, dobrze zbudowanym, pięknym, w ogóle ach, ach, och i ach i same cudowności. Jeżeli myślicie o swojej tej drugiej połówce, cudownej, wspaniałej kobiecie, pięknej, zaradnej, uczciwej, miłej, mądrej, inteligentnej, no i myślicie o sobie jako tym gorszym, jako na przykład pojawia się taka myśl, że ta osoba was zdradza z kimś innym. Weźcie tę myśl i potraktujcie ją jako przejeżdżający samochód przez waszą głowę. To znaczy, pozwólcie jej po prostu się odbyć. Takie myśli są myślami natrętnymi, bywają dla nas bardzo trudne, to znaczy my mamy czasami problem, żeby sobie z nimi poradzić. Mówię o tej sytuacji, kiedy rzeczywiście ta zazdrość jest chorobliwa, nie kiedy macie ku temu powody, kiedy na przykład ta osoba rzeczywiście może was zdradzać, ale wtedy, kiedy ona jest dla was dobra, kiedy dla was jest kochająca, a to wy jesteście tymi zazdrośnikami. Lub możecie ten filmik pokazać waszej drugiej połówce, że właśnie wtedy masz pewne rozwiązanie dla tej swojej drugiej połówki, która właśnie czuje taką zazdrość, bo ty tak naprawdę kochasz tę osobę, chcesz z nią być, chcesz ten związek odkrywać, ale ta zazdrość ci tak bardzo przeszkadza. Niech ta myśl, ta uporczywa myśl na przykład o zdradzie albo o tym, że tej osobie coś się stanie, będzie jak przejeżdżający samochód przez waszą głowę, jak wiatr, który... To są normalne myśli. Tak samo zdarzają się myśli na przykład, że mogę umrzeć. Hipochondrycy mają takie myśli, wiem, bo sam jestem trochę hipochondrykiem i właśnie stąd się bierze ta pierwsza zasada, czyli jeżeli na przykład macie wrażenie, że coś wam się może stać, to to są myśli uporczywe. Jeżeli czujecie i te myśli zaczynają żyć już swoim życiem, to wtedy warto je potraktować po prostu jako myśl. Nic więcej. Myśl sama po prostu przechodzi przez waszą głowę i puśćcie ją dalej wolno. A pewnie mnie zdradza. No, to tylko moja myśl. Buch, niech ona leci sobie dalej. I róbcie dalej swoje rzeczy. Taka sytuacja może pomóc Wam na pewnym etapie oczywiście działania. To nie o to chodzi, że Wy macie traktować ją, swoją myśl jako totalną głupotę i macie być od niej oderwani. Nie, ona jest w Was. W związku z tym potraktujcie ją jako coś po prostu, co w Was przechodziło i rzeczywiście nie ma większego wpływu na Was. Drugą ważną rzeczą jest oczywiście najprostsza rzecz, która może się pojawić. Szczera rozmowa. Przyjdź do drugiej osoby i powiedz jej: słuchaj, jestem zazdrosny o ciebie. I ta zazdrość pojawia się we mnie wtedy, kiedy ty rozmawiasz z tym facetem. Bo ja czasami nie czuję się od niego lepszy.
I na przykład takie słowa, jeżeli ta druga osoba was kocha, jeżeli naprawdę chce z wami być, to najczęściej pojawia się słuchaj, ale to ja ciebie kocham, nie tę drugą osobę. Zastanówcie się, jak można tą sytuację rozwiązać. Oczywiście ważnym punktem jest nigdy nie dopuszczenie do takiej sytuacji, która mogłaby się pojawić w postaci zdrady, czyli jeżeli pojawi się na przykład na drodze jakaś taka osoba, którą potencjalnie mogłaby zaszkodzić waszemu związku, najlepiej rzeczywiście taką osobę odsunąć z waszej relacji, żeby ona się nie pojawiała, żeby nie miała na was wpływu. Ale może jest jakieś inne rozwiązanie. Czasami robicie jakiś projekt zawodowy, musicie skończyć, macie pewne jakieś zobowiązania, więc trzeba czasami niektóre sprawy dokończyć, a potem zastanowić się, co zrobić, by tej drugiej osobie pomóc przejść w tej zazdrości. W związku z tym, jeżeli i wy jesteście tą osobą, która czuje się ok w waszej relacji, ale ta wasza druga połówka czuje się zazdrosna, to warto jest zapytać się jej również, czemu tak się czuje, z jakiego powodu, skąd się bierze ta zazdrość, że wy chcecie z nią być. Czasami taka szczera rozmowa naprawdę potrafi zdziałać cuda. Nie kumuluj w sobie złości. To kolejny punkt. Takie kumulowanie wszelkiego rodzaju negatywnych emocji, negatywnych uczuć w nas może powodować, że w pewnym momencie one wybuchną. I kiedy ten wybuch nastąpi, będzie bardzo, bardzo źle dla waszego związku. W związku z tym proszę was, żebyście, kiedy pojawi się taka zazdrość, naprawdę powiedzcie drugiej osobie. To jest trochę nawet czasami przyjemne, kiedy dostanie ta osoba SMS-a: słuchaj, jestem o ciebie zazdrosny. I pozwólcie sobie wzajemnie w waszej relacji na kilka takich prostych rzeczy, które mogą pomóc wam w pokonaniu tych negatywnych części emocji czy uczuć, które się w was mogą pojawić. Jeżeli czujesz się gorszy od innych, to rób wszystko, by z innymi się nie porównywać. To jest coś niełatwego i tutaj mógłbym bardzo, bardzo dużo mówić na ten temat, bo nieporównywanie się z innymi jest trudną sprawą, ale łatwiejszą drogą do tego jest uwierzenie w siebie. Czyli zastanów się, dlaczego rzeczywiście ta druga osoba jest z tobą. Co w tobie jest naprawdę takiego wspaniałego, że ta osoba chce być z tobą. Polecam filmik, który realizowałem tydzień temu, chyba to było a propos relacji, gdzie między innymi podałem kilka prostych zasad, a taką jedną jest, jak zrobić coś dla drugiej osoby bezinteresownie, które może naprawdę w wielkim stopniu przyczynić się do budowania waszej relacji w sposób piękny i w sposób taki właściwy, co oczywiście nie jest łatwe, ale zazdrość może w dużym stopniu zniszczyć wasz związek. W związku z tym pierwszy element, potraktuj twoje myśli jako przejeżdżający samochód. Drugi, rozmawiaj i mów o tym szczerze, co czujesz. Po trzecie, nie kumuluj złości. Po czwarte, nie porównuj się z innymi i uwierz w siebie, bo naprawdę jesteś pewnie fantastyczną osobą, a ta zazdrość może tylko powodować w tobie trudniejsze stany, które nie są ci kompletnie do niczego potrzebne. Ale jeżeli widzisz, że druga osoba może ciebie zdradzać, to czasami mimo tego nawet Warto jest poczekać, bo nasze wyobrażenia mogą być mylne z rzeczywistością. No, a z drugiej strony jednak jeżeli tak jest, to czasem lepiej jest zakończyć wcześniej związek, jeśli taka na przykład zdrada czy różnego rodzaju działania się mogą pojawić, zanim pojawi się na przykład małżeństwo albo dziecko. To tyle. No to jeszcze raz, drugi raz. Do zobaczenia i ja zmykam. Papa. Dzięki za obejrzenie filmiku. Serdecznie zapraszam Cię, aby kliknąć subskrypcję pod tym filmikiem, albo żeby dać jakiś komentarz, łapkę w górę. Będzie nam miło wtedy nawiązać razem z sobą kontakt. Serdecznie zapraszam Cię też, aby wejść na stronę chrześcijańscysingle.pl.